Kontynuujemy karierę, panowie. Ostatnim razem udało nam się wygrać nasz czwarty zawodowy pojedynek. Póki co w U F C mamy trzy zwycięstwa. Jak na razie cały czas trzymamy pasę bez porażek. Gramy oczywiście na poziomie legendarnym. Zobaczymy, czy, jak długo nam uda się utrzymać status niepokonanego. Ostatnio dostaliśmy propozycję walki z nikim innym jak z Aleksanderem Hernandezem. Bardzo mocny rywal, ciekawe starcie. Oczywiście bierzemy sobie pięć tygodni na przygotowania. I tak... I tak ustosunkowywując się do waszych komentarzy, jak ja i sam zwróciłem na to uwagę, tak stwierdzam, że po prostu cały ten okres przygotowawczy jest na tyle nudny, że nie ma chyba sensu, żebym was nim zanudzał, to te treningi i tak są powtarzalne, za każdym razem dzieje się to samo. Więc po prostu ja sobie ten okres przygotowawczy przejdę sam i na koniec po prostu powiem wam, jeżeli coś ciekawego się naprawdę wydarzyło, to o tym wspomnę, jeżeli nie, to sobie po prostu będziemy przechodzili do walki. I postaram się dzisiaj stoczyć trzy pojedynki, także co, rozdamy sobie teraz punkty, bo widzę, że mam ich aż czterdzieści siedem i potem widzimy się już tak naprawdę po moim okresie przygotowawczym. czterdzieści siedem punktów do rozdania to sporo. Ja myślę, że warto sobie tutaj będzie co nieco poprawić yy, na przykład siłę ciosów rękoma i do tego poprawmy sobie też szybkość kopnięć. I te dwie statystyki sobie poprawimy o pół gwiazdki i na tym na razie poprzestaniemy. Te trzynaście punktów sobie zostawimy może na, e, na jakieś kolejne rozdanie. Chociaż nie, czekajcie, tutaj celność mam za dwanaście, to akurat idealnie, to czemu by nie? Weźmy sobie tą celność. E, będziemy raczej bardziej sobie szli w statystyki ofensywne, bo tam już troszeczkę się polepszyłem na ten poziom trzygwiazdkowy, jeśli chodzi o wytrzymałościówki, więc teraz raczej będę starał się zadawać jak największy damage dla rywali, no i tam, wiecie, mieć jakąś przewagę przynajmniej ze mojej strony, jeśli chodzi o jakąś tam jakąś ofensywkę. No i co, ja się teraz wezmę za obóz przygotowawczy i co, i widzimy się za chwilę. No i dobra, panowie, jestem już po okresie przygotowawczym. Powiem wam, że był to jak dotąd mój najlepszy okres przygotowawczy. Udało mi się zaliczyć wszystkie możliwe treningi. Co więcej, nie zaliczyłem żadnej kontuzji, co jest bardzo ważne. Sporo zdobyłem tych punktów ewolucji, rozdałem je już sobie tutaj. Poszedłem w siłę kopnięć, albo szybkość kopnięć, już nie pamiętam. Ogólnie te cztery statystyki są podniesione do, do czterech gwiazdek. To jest zadowalający poziom. Wszystkie te ofensywne statystyki, które są tak naprawdę no, najważniejsze, mam na wysokim poziomie. Stwierdziłem, że będę bardziej szedł w ofensywę niż w defensywę. Celność jeszcze chcę sobie na cztery gwiazdki wrzucić i to będzie z tych ofensywnych statystyk w zasadzie wszystko, co tych takie najważniejsze, które chciałbym mieć na jakimś solidnym poziomie, żeby móc tam walczyć z rywalami. Następne, w co pójdziemy, to na pewno będzie to cardio, bo mój zawodnik bardzo szybko się męczy. Na pewno pójdziemy w cardio. I myślę, że poza cardio przyda nam się też obrona przed poddaniami. I to będą rzeczy, w które pójdziemy, bo to będą bardzo niebezpieczne też aspekty. Mój zawodnik będzie bardzo szybko się męczy, z tego co ja widziałem w poprzednich walkach. No i obrona przed poddaniami musi być lepsza, no bo jak będziemy walczyć z jakimś rywalem, który nas będzie tam gdzieś próbował poddać, to szansa na wyjście będzie praktycznie zerowa. Mamy tylko półtorej gwiazdki tej obrony.
Moim następnym rywalem Aleksander Hernandez, czterogwiazdkowy fighter, no trzeba powiedzieć tak sobie szczerze, najmocniejszy rywal jak dotąd i to będzie bardzo trudne starcie. To tak naprawdę ta walka tak naprawdę określi to, czy jestem w stanie już walczyć z jakimiś dobrymi fighterami, bo Aleksander ma cztery gwiazdki, to już jest naprawdę mocny zawodnik. I wydaje mi się, że może być bardzo ciężko na obecną chwilę z moimi statystykami, więc no zobaczymy.
Coming up next, a U F C lightweight division bout.
Jeżeli uda mi się przez niego łatwo przejść, to się nie obawiam następnych starć, ale no jeżeli będzie bardzo ciężko, to wtedy będzie trzeba do tego z głową podchodzić. No to jest pierwsze naprawdę bardzo trudne starcie, naprawdę trudny rywal. Wchodzimy teraz już tak w te, w te naj, największe gwiazdy tak naprawdę U F C.
Well, this is about as decorated a kickboxer as has come into this division in some time, D C. And if we get a kickboxing match tonight.
Reprezentujemy oczywiście Olsztyn, Polskę. Naszym rywalem nikt inny jak Aleksander Hernandez. Jest to zapaśnik czterogwiazdkowy. Spodziewam się sporo klinczu, spodziewam się sporo obalania. No dobra, jedziemy.
All right, so he had a big win his last time out. That came by T K O.
Trzeba do tego mądrze podejść.
Now the challenges get stiffer.
Od razu tak wychodzimy.
Round one is underway.
Ciekawe zagranie z jego strony.
We'll see what he can produce for an encore here tonight.
Nie chcę się pozwolić wejść z nim w jakieś ostre wymiany, bo wiem, że to się będzie dla mnie źle kończyło.
Oh, he's bleeding from his eyebrow. That shot cut him.
On jest ode mnie lepszy kondycyjnie.
Well, D C, headgear's not allowed, but he has raised the hands, and he's doing a nice job protecting the dome.
Ja tutaj muszę mądrze dys- dysponować moimi siłami.
He's doing a great job of blocking his head.
Dobra, nie dajemy się obalić.
A lot of times, those shots to the head will knock you out.
To jest bardzo ważne.
Not this time. This guy's making sure nothing lands.
Okej.
Oh, now he's got the tie plumb, Daniel. If you're on the other side, what are you trying to do to get out of this potentially dangerous position?
Na spokojnie. Jest dużo, dużo agresji z jego strony. Cały czas skraca dystans. Na pewno wie, że mam nową przewagę.
You gotta start digging your shoulder to a side and trying to shove an underhook. You cannot pin down and try to get out of Muay Thai.
Wedle, wedle gry jest także ode mnie znacznie bardziej doświadczonym fighterem. szesnaście już, dwadzieścia tak naprawdę już stoczonych walk na jego koncie. Na moim do, dopiero cztery. Wtem mieliśmy też starcie z Jamesem Vickiem, ale no cóż.
And he connects with a punch there. We'll see if he can follow it up.
He's landed that punch over and over again.
Nie był, nie, to nie był ten, ten poziom.
What's he gonna do to follow up?
Well done to block that powerful kick to the body.
Dobra. Mamy mocne kopnięcia, na tym też trzeba pamiętać.
All right, he engages in a single collar tie here.
Oh!
Tak jest, trafiłem go!
Start looking to finish because this got his opponent hurt very bad.
To jest to. Zawsze jak on wchodzi w klincz, ten klincz się rozerwie, ja zawsze wtedy próbuję jeszcze ciosami przy rozerwaniu jakoś zadziałać. Jest, nie złapał mnie.
All right, so he lands another hook there. He's fallen in love with that strike, but when you continue to land at this type of clip, why get away?
Na spokojnie. Tam został raz zamroczony, to jeszcze o niczym nie świadczy.
Why not?
Ja tutaj muszę mądrze dysponować moją kondycją, której nie widzę, więc muszę być bardzo rozsądny z każdym ruchem.
Why not fall in love with a punch that can't miss? He cannot miss with this hook. He's doing a good job of setting it up, fading out a jab, and then throwing the hook around his opponent's high guard.
Póki co prowadzimy tą walkę, mi się wydaje. Na razie nie wierzę tutaj żadnym bardziej ekwilibrystycznym ruchem, bo wiem, że może mi to jakoś łatwo skontrować, czego bym nie chciał. Jest, mam go!
Oh!
Ale dał się złapać!
He's hurt bad.
Ale dał się złapać Aleksander!
Leapt up and delivered the driving punch to the head.
Skończmy to! Nie udaje się. Nie udaje się go skończyć.
Well, he's up, but he is hurting for certain.
Żuraw!
The finish can come at any time.
Ale byliśmy naprawdę bardzo blisko w piękny sposób skończenia tej walki. Aleksander jest na razie w trudnych, w trudnej sytuacji.
Try to establish that jab.
Mój najtrudniejszy jak dotąd rywal, ale udaje się to prowadzić na razie w bardzo dobrym stylu.
Stuffs the takedown there. How good is his takedown defense?
Over and over, he's landing these big body.
Okej. Ciężko z nim jest obalić go, to jest praktycznie niemożliwe, wam powiem.
All right, he engages in the single collar tie. Well, good news, bad news, right?
A kurde, to był błąd. Za dużo, za dużo ciosów, przeszyłem powietrze, teraz trzeba uważnie, ostrożnie.
The strike there lands, but just not much steam on it because his gas tank seems to be on the verge of empty.
Dobrze tą energią zarządzać. Nie chcę już za dużo też ciosów wyprowadzać w tej rundzie.
The gas tank is completely empty. All that button mashing did you no good.
You wasted your energy. You wasted your time. Now it's just a matter of when your opponent decides.
Sporo, nawet komputer, e, komputer, nawet komentator mówi już o tym, że sporo energii straciłem.
Big kick land. Dude's hurt. Serve him up. Go get him.
Okej, spokojnie. Słabe te moje kopnięcia są wykroczną nogą.
Beautiful body kick land right under the elbow.
Okej, na spokojnie. On, widzę, że on jest tutaj już naprawdę rozbity.
Well, if you are a young striker, you could do a lot worse than watching this guy work on the feet, perhaps trying to set up another hook here.
Nie chcę wjeżdżać tym żurawiem, mam go gdzieś tam z tyłu głowy.
Yes, he is. He's definitely trying to set up another hook.
Ale boję się, że on w pewnym momencie go po prostu skontruje.
You can tell by his eyes. He's taking deep, he's sneaking looks at where he needs
Końcówka rundy, to może być dobry moment. Żuraw!
Go!
High kick!
What an end to round one.
No i mamy tą pierwszą rundę, mamy. Jak wyglądają statystyki? Ile ja w ogóle ciosów zadałem? Zadałem ich sporo, siedemdziesiąt siedem i pięćdziesiąt jeden to są ciosy znaczące. Także no, przy mojej obecnej kondycji to nie jest za dobrze, to nie jest za dobrze.
All right, let's now look back at some.
Prowadzimy walkę i na tym się skupmy. Pierwsza runda bez dwóch zdań moja.
big, powerful punches.
Łokieć.
Oh!
Tak jest, trafiamy go łokciem. Rzadko go zadaję. W tym momencie zadziałał dobrze.
Oh, and that is it.
Jest, mamy to! Aleksander Hernandez pokonany!
Referee has seen enough, and maybe so have we. Your winner by T K O.
Piąte zwycięstwo w M M A!
That was a great performance.
Czwarte w U F C!
Way to land those strikes and go and chase down the finish when you get an opportunity.
Wciąż niepokonany! Cyber M M A! Tak jest, mamy to! Kolejne starcie zdobyte i chyba wkraczamy już do rankingów, tak mi się wydaje.
Well, another highlight for the Real B C as we look back at that scintillating knock.
Ależ łokieć wszedł teraz.
Yeah, but the whole fight, he was landing great strikes, kicks.
Czekałem z tym łokciem, chciałem, żeby się zbliżył i rozpoczął swoją kombinację.
Now we go inside the octagon.
No i siadł.
Bruce Buffer with the official decision.
Zobaczmy jeszcze tylko, jak Herb Dean unosi naszą rękę do góry.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at twenty-three seconds of round number two.
The Warrior!
Declaring the winner by knockout, the Warrior.
All right, so there he is, the man of the moment, celebrating one of the bigger knockout victories of his career.
Zostaną zawodnikiem rankingowym U F C.
And it'll be nice sometimes with all the hard work that you guys put in when it goes down exactly the way you drew it up.
Tak jest, wbiliśmy się w ranking. Proszę bardzo.
A lot of people talk about doing certain things. It's harder to deliver on those promises you make to the public. Tonight, he did exactly that.
No to co? Lecimy.
Congratulations.
Lecimy zobaczyć, jak, jakich nowych rywali nam tutaj gra podeśle. Kogo nam U F C podeśle w zasadzie. Na następ-, następnego starcia. Woody Barriosty, mamy jeszcze ostatnie nagrania z samej walki. Na tej samej gali najwidoczniej walczył też Max Holloway. Z tego, co się orientuję. No szkoda właśnie, że tego nie widać. W U F C trójce bardzo mi się podobało to, że na przykład było widać, że ja jestem w main evencie, jestem w co-main evencie i albo jacy inni jeszcze fighterzy ze sobą walczą na danej gali. Powinni to jakoś troszeczkę lepiej rozkminić i mam nadzieję, że w piątce, w piątce to jakoś trochę poprawią. No bo to ogólnie byłby bardzo fajny smaczek. Jon Anik do mnie pisze. W tym tygodniu masz już liczbę około nazwiska, jesteś już top piętnaście, co, cięż, co cię czeka dalej? Nice. Mogę mu odpowiedzieć dla Johna Anika, dla Jamesa Vicka nie mogę. I co my tu mamy? Patrzę na zawodników ze szczytu tej listy i jestem zadowolony, ale nie usatysfakcjonowany. Jestem gotów walczyć z każdym. To miejsce w rankingu było kwestią czasu. Teraz reszta z czołowej piętnastki nie może mnie już unikać. Gwarantowana oferta walki.
No kurde, co ja bym chciał odpowiedzieć? Gwarantowana oferta walki, proszę, bierzemy to. Wolałem zdobyć fanów, ale bardziej podobała mi się ta wypowiedź, więc wybrałem sobie to. Czy, czy Cyber potrafi przewidzieć przyszłość? No tak, no bo skończyliśmy walkę w drugiej rundzie, a ja pamiętam, że tam e, w trakcie promocji zaznaczyłem, że w drugiej rundzie tę walkę skończę przez K O. Także nice. No ale dobra, kogo tam nam podsyła U F C? Zobaczmy. Anthony Pettis! Pettis walczy w wadze le- lekkiej? W ogóle zobaczmy, jak ten ranking się prezentuje w takim razie. Nie ma Pettisa w piórkowej, co ciekawe. Pettis jest w lekkiej. Jest na jedenastym miejscu. No nie wiem, czy ja jestem gotowy na walkę z Antonym Pettisem. No to byłoby naprawdę bardzo trudne starcie. No ja teoretycznie nie chcę odmawiać starć żadnych, no ale bardziej by mnie cieszyło, gdyby ta, woli, ta gra troszeczkę powoli bardziej mnie budowała, bo tu jest bardzo wielu fajnych zawodników, którymi fajnie byłoby toczyć walki. Poza tym walka o pas moim zdaniem powinna się odbywać gdzieś w momencie, kiedy ja tam mam już no przynajmniej tych siedemnaście zwycięstw na koncie, a z takim tempem to ja przy dziesiątym starciu już będę walczył o pas. No ale dobra. Trudne starcie, moim rywalem Anthony Pettis. Chyba przyjmiemy tą walkę, co? Hmm, możemy odrzucić ją, ale teoretycznie nie wiem, kogo potem dostanę do walki. Z jednej strony fajny rywal, a z drugiej no... No nie wiem. Co, przyjmujemy czy odrzucamy? Hmm. Nie bardzo wiem, kogo dostanę potem, bo potem mogę nawet dostać równie kogoś mocnego. Albo kogoś znacznie gorszego. No dobra, bierzemy tą walkę z Pettisem. Czemu nie? Moim kolejnym rywalem nie kto inny jak Anthony Pettis. Oczywiście, że sześć tygodni do, na przygotowanie, bierzemy ich jak najwięcej. No i co? Rywala mojego znamy, ja się biorę za przygotowania, długie przygotowania, trochę się z nimi pomęczę, no i co? I widzimy się już, jak ja tam będę gotowy na walkę, nie? No dobra, panowie, jestem po okresie przygotowawczym. Powiem wam, że te sześć tygodni to było nawet trochę za dużo, bo pod koniec już po prostu na siłę klikałem mm, promocję walki i sprawdzałem po prostu jakieś wiadomości o Pettisie, które zresztą tak już wcześniej znałem, bo nieraz go używałem i wiem, jak on wygląda w tej grze. E, trochę też się wkurzyłem, bo spróbowałem jeszcze raz zrobić, yy, zdobyć te poddania typu Kimury poprzez zaproszenie sobie mojego rywala i jeszcze raz podszedłem do tego treningu, ale jak się okazało, mój zawodnik w ogóle nie potrafi wykonywać żadnych gilotyn i przez to ten trening był dla mnie po prostu niewykonywalny, więc to jest po prostu, po prostu kolejny absurd tej gry. Ja byłem zmuszony podczas treningu zrobić gilotynę, ucząc się Kimury, której mój zawodnik nie potrafił robić, więc nie byłem w stanie jej zrobić. Totalny absurd. E, mimo wszystko tam gdzieś w międzyczasie sobie zrobiłem Skupiłem się głównie na zapraszaniu, zapraszaniu yy, innych fighterów yy, do mnie na trening, żeby mi tam nauczyć się pewnych nowych ruchów i między innymi nauczyłem się robić obrotówkę. Yy, teraz nie zadaję ciosu z góry, tylko tego cepa, dzięki czemu moja ręka jest szybsza, no i potrafię zrobić yy, kolano przednią nogą z wyskoku. Yy, więc trzy jakieś fajne, ciekawe, ciekawe ruchy. Myślę, że tę obrot, obrotóweczkę i cepa jak najbardziej będę sobie tam gdzieś próbował wcisnąć w moje, do mojej walki. No i tak jak mówiłem, chcę zrobić tą celność. I teraz w momencie, kiedy mamy już cztery gwiazdki, wszystkie podstawowe atrybuty ofensywne, możemy się zająć wytrzymałością. No i poprawiamy na pewno cardio. Na cztery gwiazdki bym sobie chciał dać te cardio, widzę, że tu jeszcze trochę mi do tego brakuje. Dlatego tych, tych dziewiętnastu punktów sobie nie przyznamy i po prostu spróbujemy jeszcze raz tam to cardio sobie poprawić przy następnej, przy następnej szansie. Chyba że regenerację sobie wrzucimy jeszcze na trzy gwiazdki. To też by nie było głupie, bo bardzo długo się regeneruje. Dobra, zróbmy tak. Na te pół, na te pół gwiazdki punktów sobie jeszcze zdążę uzbierać, także cardio jest następne w kolejności, a po cardio obrona przed poddaniami, tak? Ją też muszę sobie wrzucić na co najmniej te cztery gwiazdki, żeby było, żeby było ok. No i co? I lecimy do walki. To będzie ostatnie starcie już w tym odcinku, bo czas mi... Chcę, żeby ten czas mniej więcej się mieścił gdzieś około dwudziestu minut, więc myślę, że trzecia walka byłaby bezsensowna. Zagramy sobie jeszcze to drugie starcie i tak to mniej więcej wygląda, będzie mniej więcej wyglądało na tych odcinkach z kariery. Dwa, dwa pojedynki.
Coming up next, a U F C lightweight division bout.
Ten okres przygotowawczy będę pomijał, chyba że wydarzy się to coś naprawdę bardzo ciekawego. I dwa pojedynki, tak jak mówię, na tym będzie, tak mniej więcej to będzie się odbywało. Anthony Pettis, moim rywalem. No cóż, będzie to bardzo trudne starcie.
All right, here he is, the decorated kickboxer back from Europe here tonight, and he's so comfortable in the striking realm.
Tak jak wcześniej walczyliśmy z rywalami, od których byłem lepszy stójkowo. Myślę, że nawet niż Aleksander Hernandez.
It's almost like he started kickboxing before he ever was reading or writing.
Yy, właśnie nie wiem, czy w sumie do Hernandeza miałem lepsze statystyki stójkowe od Wika.
Oh, it's unbelievable to see someone that's so comfortable under so much duress.
Wydaje mi się, że miałem na mniej więcej tym samym poziomie. Więc to będzie na pewno pierwszy rywal, który stójkowo
I know.
When you're in kickboxing range, you are in the fire.
będzie od nas znacznie mocniejszy. Oczywiście nie będziemy próbowali obalać, yy, bo wiemy, jakie ma w jiu-jitsu mocne Pettis, a jak my jesteśmy słabi w parterze, także tak, to jest nasze dopiero piąte starcie, tutaj na pewno będzie wychodził nasz brak doświadczenia.
There is no safety. You're right in range to be getting knocked out, but he does not fear that. He loves it. He loves the kicks. He loves the combat. He loves the engagement. But what you have to understand is he's not engaging his opponents on their terms.
Poprawiliśmy nieco cardio, mamy kilka ciekawych nowych ruchów, spróbujemy Anthony'ego Pettisa jakoś tutaj fajnie, fajnie zaskoczyć w tym starciu.
He's doing it on his terms, whether or not he wants to be in close with the big punches or he wants to be at range landing kicks. He's just constantly putting damage on you.
Stwierdziłem, że, to, że może nie będę pomijał z racji tego, że tych walk i tak jest mało w trakcie kariery.
Top, bottom, up, low, it does not matter.
Szkoda, że wcześniej pomijałem te wyjścia.
This guy is a dominant striker, one of the best kickboxers the U F C has ever seen.
Teraz będziemy starali się mniej więcej te wyjścia oglądać.
And in terms of the punching technique and the jab, as good as anyone in this division.
Zwłaszcza, że to już są mocne starcia, to już są mocni rywale. Wyjście Hernandeza też był, powinien był, był e, powinien, powinienem był, był obejrzeć.
All right, here he is, the former U F C lightweight champion, a man for whom one name is good enough, Showtime.
And you watch him. You know that when he goes, it's going to be a show.
Anthony Showtime Pettis moim rywalem.
So when he turns his back to the camera and points at the Showtime, Right.
Dziesiąte miejsce w rankingu. Były mistrz wagi lekkiej. Dokładnie, walczymy z byłym mistrzem.
it always gets people excited because in a few moments, you're gonna watch something very, very fun.
To trzeba wziąć pod uwagę. Czarny pas jiu-jitsu. Twórca kopnięcia Showtime. No, czyli w sumie w zasadzie powiedzieli wszystko to, co najważniejsze, to prawda.
From that Showtime kick to the submission of Benson Henderson in Milwaukee, to the knockout of Wonderboy Thompson. Even in defeat when he fought Tony Ferguson, the stock of Anthony Pettis continues to rise, even though he's been here for a while.
No, zapowiada się mocne starcie. Oczywiście szacunek dla Anthony'ego z naszej strony.
As versatile a finisher as we have in the game at present, moves up to welterweight, promptly knocks out Stephen Wonderboy Thompson as a sizable underdog that night.
Spójrzmy jeszcze, jak się nam tutaj prezentują nasze statystyki. Ja mam dziewiętnaście lat, oczywiście znacznie, znacznie młodszy, wzrost jestem trochę wyższy, te same kilogramy i zasięg lepszy z mojej strony.
Far be it from me to doubt anything that
No dobra! Anthony Showtime Pettis gotowy. Ja również jestem gotowy. Dawaj Pettis, jedziemy! Trudne starcie, zobaczmy.
Well, it's good to see this man back inside the octagon.
Jak do tego Pettis podejdzie?
Round one getting underway here.
Nie ma zbicia żółwika.
As many of you know, he won his last fight by blistering knockout.
No tutaj możemy się spodziewać wielu ekwilibrystycznych akcji z jego strony.
His popularity has absolutely soared since.
Sam się zastanawiam nad tym, czy po prostu nie spróbować może mu okopać nogi.
So with momentum tonight, he'll try to keep the winning streak and the knockout streak still intact.
Okej. Dużo tych ruchów takich naprawdę ładnych z jego strony. Fajnie walczy Pettis, jak od razu to widzę.
Big punch lands over the top.
No dużo, dużo kopnięć.
How's he gonna follow this one up?
Zupełnie inaczej niż Hernandez. Podoba mi się to.
Mixes it up nicely in terms of staying heavy and also staying active.
Jest! Dostał!
Whoa!
Dostał, jest!
Whoa!
Pierwszy raz obrotówka w mojej karierze przeze mnie wykonana i od razu daj nam knockdown, mamy to!
Whoa!
Jeszcze raz Pettis trafiony.
Oh, his opponent squirming like a fish out of water now. The ground and pound is on point.
Oczywiście ja nie chcę z nim wchodzić w parter w żadnym wypadku.
This could very well be the beginning of the end.
Więc trzymamy się dalej.
This could be the beginning of the end.
Stójeczki i cep.
We've seen frail even ground-and-pound fighters.
Ach, pudło, dobra, spokojnie, spokojnie. Wygrywamy tą walkę.
This young man is as good as any we've ever seen.
Wygrywamy to starcie. Nie ma co tutaj za bardzo się podpalać. Pamiętajmy o tym, że ja też muszę tutaj dobrze zarządzać kondycją. Walka trwa jednak trzy rundy, a nie jedną.
Look at him chopping the wood. Chop the wood with those leg kicks.
Okej.
That punch, no good.
Wyczekiwał, wyczekiwał mnie.
Big hook.
Tutaj przynajmniej nie, nie ma, nie ma jakiegoś klinczu ze strony Pettisa, co mnie cieszy.
Oh!
Prostymi, prostymi trzeba w niego wjeżdżać, bo trzymam mnie tutaj teraz na dystans. Jest już znacznie bardziej zachowawczy. Odczuł te ciosy nasze, odczuł.
Oh, that's a nice right.
Looking to land the right hand, he misses.
Dobra. Aj, dałem się trafić.
Look at him working at trying to shut the liver down.
Ten cios muszę unikać. Nawet jak komputer go robi, to jest łatwy do uniknięcia, także...
Just misses there with the left.
Jeszcze raz to zrób i będziesz leżał na deskach, to ci gwarantuję.
Oh, yeah, looks a little wobbly on his feet.
Dostał!
Oh, he's hurt bad. He's hurt bad, John.
Ach!
He's gotta press him.
Za dużo, za dużo przestrzeliłem powietrze razy.
He's gotta go chase that finish down now.
Nice hook lands.
Kurde no! Utrzymał się na nogach, no.
Oh, straight right.
Na spokojnie. Dużo tych ciosów ja zadaję. Niech on tutaj sobie troszeczkę postrzela w powietrze.
All right, so a nice job there defensively to raise the guard and prevent any damage.
Those hands never leave where they're supposed to be.
Dostał.
And if you do that, most times you will block the shot that's incoming.
Pudło. Niedobrze. Cofamy się. Dużo ciosów z mojej strony naprawdę poszło. Takich chybionych.
Oh, man, that's a nice kick right there.
W przeciągu tak naprawdę minuty.
He's doing a great job of landing that kick over and over.
Ale jesteśmy na dobrej drodze. Prowadzimy to. Wiem, że on tutaj czeka. Ja na pewno nie będę wjeżdżał tym żurawiem, bo zostanę skontrowany.
Ooh, what a punch.
Na spokojnie.
So just over twenty total strikes have landed for Anthony Pettis.
Trzeba mu zaraz...
Oh, some of the best kicks you'll see right there, live and in color.
Dostał. Ale jakiś, jakiś kiepski ten cios wyszedł.
He's Very tricky when he throws that body kick.
Oh, hook to the head by Pettis.
Ach, kurde, pudłuję, przeszywam powietrze tymi ciosami, przez co się bardziej męczę.
twenty seconds left.
Okej. Dobra. No pierwsza runda moja, tak mi się wydaje. Zobaczmy, ile ja w ogóle zadałem ciosów. Sporo, znowu. Znowu sporo. On znacznie mniej ich zadał, także kondycyjnie on tu ma nade mną przewagę. Musimy w drugiej rundzie zacząć zawalczyć znacznie bardziej zachowawczo. Pierwszą rundę wygrałem bez dwóch zdań.
All right, round two.
Do ośmiu, więc myślę, że jedno zwyci- jedna wygrana runda i mamy tą walkę.
Dig and kick.
Zmienił trochę taktykę i bardziej trzymał nas na dystans. Dobrze mu to wychodzi. On jest od nas szybszy, jeśli chodzi o poruszanie się na nogach.
Big body kick land.
I to bez dwóch zdań. Żuraw!
Oh, big knee to the body, man alive.
Miał być żuraw, wyszło kolanko, bo skrócił dystans. Okej. Tak jest.
Oh!
Mam go! Koniec walki! Mówiłem, jeszcze raz ten cios i leżysz!
Yo!
Flashy K O!
That was nasty! What a performance!
Oczywiście oddajemy tutaj szacuneczek dla Pettisa.
You knew if he landed that weapon repeatedly, it could be a short night for his opponent, but that was just one perfectly placed strike that his opponent candidly didn't even see coming.
Ale mamy to! Pierwsze bardzo ważne zwycięstwo. Anthony Pettis pokonany, znokautowany.
It landed flush, and the rest, as they say, is history.
Mówiłem, jeszcze raz ten cios i leżysz.
Big knockout win for him here tonight.
No proszę państwa, jestem w szoku, bo cały czas gram tą karierę na legendarnym i jeszcze ani razu, panowie, nie przegrałem.
So a huge result and a seminal moment for him here tonight as he gets the big knockout win.
Także naprawdę jest spoko.
That could hold up as one of the better K Os of the year.
Cyber M M A! Po raz kolejny zwycięski.
Ladies and gentlemen, referee Herb Deans called a stop to this contest at thirty-eight seconds of round number two.
No i super, czekamy tylko, aż Herb Dean podniesie naszą rękę w geście zwycięstwa i mamy to!
Declaring the winner by Warrior.
Oh, well, there he is after a huge knockout win tonight. You going to the after party or what?
Tak jest, ostatnio dobre okresy przygotowawcze nie idą w las.
I mean, I'm heading over there right now. Now, I'm asking the producers, how soon can I get a be a party over there?
Dużo treningów, obrotówka, której nauczył mnie Edson Barboza, moi drodzy.
Not only for that knockout, but that extra bonus check he's gonna be carrying to the club tonight.
Ona dała nam knockdown w pierwszej rundzie i potem poszło dalej już. Poszliśmy za ciosem i udało się. Tak, to było bardzo ważne trafienie, bo w walkę wszedł lepiej ode mnie i wygrywał. Ale nie, jesteśmy zwycięzcy! Szóste zwycięstwo i dalej lecimy w rankingu. Jestem ciekaw, kogo teraz nam dadzą. Andrew, czym ty to nagrywałeś? Ziemniakiem nic nie widać. No jeszcze Bruce Buffer wychodzi, nic nie mówiąc. Fajnie, fajnie. Cejudo walczy na tej samej gali co ja, na to wygląda. No dobra, zerknijmy sobie na szybko na ranking. Demian Maia został mistrzem. Dos Anjosa pokonał. Kurde, ale jaja, no. Co się dzieje w tej półśredniej kategorii? A ja tam prawdopodobnie będę gdzieś tam atak szykował na tą kategorię. Będę chciał się tam wbić. Yy, jesteśmy jeszcze za Pettisem, ale jesteśmy na miejscu już trzynastym, także pniemy się powolutku w górę.
Mistrzem Dustin Poirier, w wadze półśredniej Maia, Uriah Hall, Blachowicz, Miocic, Zhang Weili, Amanda Nunes wróciła na tron. Śmiesznie się to wszystko tutaj rozgrywa. Jimmy Rivera drugi, zaraz pewnie Jimmy jeszcze zdobędzie pas. Frankie Edgar <laughs> zabrał od Jeremy'ego Stephensa pas. Śmiesznie, śmiesznie się to układa. No i dobra, na koniec jeszcze tylko dzisiejszego epizodu zobaczmy sobie, z kim przyjdzie mi się zmierzyć w następnym starciu. Beneil Dariush. Tak jest, przyjmujemy tą walkę. pięć tygodni, tak, sześć to za dużo, pięć tygodni w sam raz. Bierzemy walkę z Beneilem Dariushem, także no, naszym kolejnym rywalem będzie rywal Mateusza Gamrota, proszę państwa. Eee, tutaj widzę, że mam jakoś, jakiś wykrzyknik przy szumie medialnym, to ciekawe, ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Dzięki panowie, że byliście dzisiaj ze mną. Trzymajcie się, do zobaczyska w następnym odcinku. Cześć!